23 lata temu przyleciałem do Republiki Środkowoafrykańskiej, zlądowałem w Bangui, wyszedłem na ulicę i wtedy poczułem taki specyficzny zapach. Specyficzny zapach zielenizny, drzew, traw. I to pamiętam bardzo wyraźnie, że zapach był taki inny aniżeli w Europie. W samym sercu Afryki, dokładnie w geograficznym środku kontynentu afrykańskiego leży Rafai. Od stolicy dzieli ją 950 kilometrów trudno przejezdnej drogi. I właśnie tam od 23 lat prowadzimy misję. Żeby ze stolicy dojechać samochodem do Rafai, trzeba 3 dni, a czasami nawet więcej. Podróż jest uciążliwa, powiedziałbym nawet niebezpieczna. W porze suchej, w tumanach kurzu, w porze deszczowej. Obficie padające deszcze zamieniają nasze drogi w rwące potoki, które zrywają ziemię, robią głębokie dziury i pozostawiają dużo błota. Deszczom tropikalnym towarzyszy zawsze mocny wiatr. Napotykamy na powalone drzewa.
Mijamy bardzo dużo wiosek. Wioski są tak zbudowane, że domy stoją bardzo blisko ulicy. I dzieci bardzo często przebiegają z jednej strony drogi na drugą. I zdarza się, że dziecko komuś wpadnie pod samochód. Jeżeli dziecko umrze, to natychmiast ludność danej wioski, uzbrojona w maczety i siekiery, rzuca się na kierowcę i go zabija. Tak zabili mojego współbrata, Włocha, ojca Angelo. Kiedy jechałem do Bangassou, zobaczyłem dziecko przed samochodem, które nagle wybiegło na drogę. To był tylko moment, kiedy dziecko znalazło się pod samochodem. Ja też nie miałem czasu, żeby wyhamować. Samochód ślizgał się po błocie. No i całe szczęście, że jechałem powoli. Dlatego tylny most samochodu zatrzymał się jeszcze przed dzieckiem. Po chwili, po kilku minutach nasz samochód był otoczony ludźmi. Bardzo dużo ludzi zbiegło się, żeby zobaczyć, co się dzieje, a ja z radością w sercu i cały szczęśliwy mogłem oddać dziecko ojcu. Było całe i zdrowe. Rafaj leży nad rzeką Sienko. Żeby dojechać do Rafai, trzeba przepłynąć promem, bo nie ma mostu. Wcześniej pracowali w Rafai Holendrzy, misjonarze ze Zgromadzenia Ducha Świętego. Oni jako pierwsi w 1963 roku założyli misję, wybudowali kościół i zaczęli ewangelizację. W 1990 roku przekazali tą misję nam, Franciszkanom. W tym roku świętujemy 50-lecie istnienia misji. Od założenia misji aż do tej pory ponad 9 tysięcy osób otrzymało chrzest. Wspólnota rośnie z każdym dniem, staje się coraz większa.
Rodziny są wielodzietne, sześcioro, a nawet ośmioro dzieci w jednej rodzinie. Od najmłodszych lat dzieci pomagają rodzicom. Opiekują się młodszym rodzeństwem, sprzątają podwórze, przynoszą wodę, pomagają w przygotowaniu posiłków, a także pracują w polu. Na początku pory deszczowej dzieci zbierają termity, które po przygotowaniu później jedzą. Termity są dobre, tylko mają lekko piekący smak. W czasie pory suchej, kiedy wysychają wody w strumykach, szukają ryb w błocie. Wybierają również pisklęta z gniazd, które są ich wielkim przysmakiem. Nie każde dziecko ma szansę pójść do szkoły. Rodziców nie stać na kupno potrzebnych rzeczy dla wszystkich swoich dzieci. Ubranie, długopisy, ołówki, zeszyty. Dlatego tylko niektóre dzieci idą do szkoły. Pelagie żyje bez męża, ale ma już troje dzieci. Sidonie jest jej najstarszą córką. Ma już 11 lat, ale nigdy jeszcze nie była w szkole. Gdy jej koleżanki biegną 4 kilometry do szkoły, Sidonie pomaga mamie w prowadzeniu gospodarstwa. Opiekuje się młodszym rodzeństwem i pracuje w polu.
Przy naszym kościele i przy kaplicach istnieją dziecięce grupy Aitakwe, to znaczy wszyscy bracia. Dzieci bardzo chętnie przychodzą na te spotkania. Jest to dla nich okazja, żeby nie tylko wspólnie się modlić, słuchać Słowa Bożego, ale także, żeby wspólnie się bawić. Życie tych dzieci wcale nie jest łatwe. Wiele z nich zostało osieroconych. AIDS albo jakaś inna poważna choroba doprowadziły do przedwczesnej śmierci ojca lub matki. Wtedy te dzieci zostają pod opieką kogoś z rodziny, wujka albo cioci, albo babci. Mała Tatiana jest z babcią, ale babcia jest tak schorowana, że to nie babcia opiekuje się Tatianą, ale raczej Tatiana opiekuje się babcią. Żeby przeżyć, dzieci muszą sobie jakoś radzić. Zbierają i sprzedają drewno na opał, handlują na targu, pracują w polu. Szybko dorastają. Przygotowanie do Chrztu Świętego trwa 2 lata. Osoba dorosła albo dziecko po ukończonym 10. roku życia zapisuje się na katechezę i dwa razy w tygodniu przychodzi na nauki. Po ukończeniu katechezy sam wybiera swoich rodziców chrzestnych. Jest to ogromne przeżycie dla dziecka, taki chrzest. Chcą, żeby rodzice chrzestni towarzyszyli im w tym bardzo ważnym momencie ich życia, w dniu chrztu i przyjęcia pierwszej Komunii Świętej. Nie wszystkie te nasze dzieci pochodzą z rodzin katolickich. Czasami są to dzieci z rodzin jeszcze rodziców nieochrzczonych albo należących do różnych sekt. Dlatego rola rodziców chrzestnych jest bardzo ważna. I tych rodziców wybierają same dzieci.
Największym prezentem, jaki może ofiarować ojciec lub matka chrzestna swojemu dziecku, które prowadzi do Chrztu Świętego i pierwszej Komunii Świętej, to nie jakiś prezent, zabawka. Zresztą taki zwyczaj w ogóle nie istnieje. Największym prezentem, jaki mogą dać dziecku rodzice chrzestni, to przyjęcie tego dziecka do domu. I tak też się dzieje. Przynajmniej tydzień przed chrztem rodzice chrzestni biorą dziecko do siebie, dziecko zamieszkuje u nich. Wtedy mają okazję, żeby wspólnie być, wspólnie się modlić. Rodzice chrzestni udzielają pewnych pouczeń, rad temu dziecku. Dziecko po prostu duchowo przygotowuje się, będąc i mieszkając u rodziców chrzestnych. Marius, bisukula monangu na iri ti baba, na ti molenge, na ti ingo pia. Kilka razy w roku w Centrum Misji w Rafai organizujemy rekolekcje dla różnych grup parafialnych. Uczestnicy przychodzą z trzech sektorów. Z sektora wschód idą wtedy nawet 170 kilometrów, bo tak daleko leży Derbisaka, wioska najbardziej oddalona od centrum misji. Przychodzą z sektora północ, z Banimy, to jest 60 kilometrów. Przychodzą także z głównej drogi z zachodu, to jest 75 kilometrów. Przychodzą, bo chcą przychodzić. W ramach takich spotkań wspólnie się modlimy i wygłaszamy nauki. Nawiązujemy w nich do spraw wiary, ale także do konkretnych problemów dotyczących ich życia. Bardzo ważnym elementem takiego spotkania jest wspólna Eucharystia i adoracja Przenajświętszego Sakramentu. Rekolekcje trwają tydzień. To czas skupienia i spowiedzi świętej. Przy okazji rekolekcji i odwiedzin duszpasterskich w wioskach robimy projekcje filmów o tematyce religijnej. Filmy te cieszą się ogromnym zainteresowaniem. Nieodłączną częścią tych spotkań jest wspólna zabawa i taniec.
Michel i Nadège są młodymi ludźmi. Zawierają sakramentalny związek małżeński. Śluby kościelne młodych ludzi w naszej parafii to rzadkość. Większość ludzi w ich wieku pozostaje w związkach niesakramentalnych, ciągle jeszcze istnieje poligamia. Michel i Nadège po zawarciu ślubu na sposób tradycyjny, tak jak czynili to ich przodkowie, żyli ze sobą kilka lat. Mają już troje dzieci. Zdecydowali się na ślub kościelny. Chcą żyć razem, bo się kochają. Mają obawy, czy ich związek przetrwa, ale przede wszystkim mają wielką wiarę i ufność w Bogu.